Hej kochani.
Całej polskiej quidditchowej społeczności.
Życzymy z Tadeuszkiem wszystkiego najlepszego.
Zdrowych, wesołych i rodzinnych świąt.
Spędzonych w gronie rodziny, przyjaciół.
Dużo, dużo miłości.
Żebyście dobrze pojedli na te święta.
Choinek takich kolorowych jak ten dywan o tutaj, świecących bardzo mocno jak lampek i w ogóle fajnych, fajnych prezencików.
O to chodzi.
Fury prezentów.
O to chodzi.
Pysznego karpia, mnóstwo prezentów.
O to chodzi.
Fajnych gierek.
Żeby was kontuzje nie łapały.
Żeby się Wam wszystkie życzenia spełniły, a szczególnie najważniejsze, czyli powrotu na quidditchowe boiska.
Żeby w przyszłym roku odbyły się wszystkie spotkania, żebyśmy mogli razem zagrać, żebyśmy mogli razem sędziować.
Wzajemnej rywalizacji.
I żebyśmy mogli spędzić czas podczas wspólnych integracji.
Może wrocławskiej Wigilii?
Żeby ten pan się postarał. I patrzcie, jaką czapeczkę ten da. O, i żebyśmy mogli szybko też na dwór wychodzić.
Podzielę się z Wami pierniczkiem. Wszystkiego co najlepsze.
Aha, i jeszcze fajnych wyjść na pole, bo niektórzy wychodzą na pole.
Trzymajcie się tam w tym całym Quidditchu.
Pomachaj ładnie, Tadeusz.
Merry Christmas, motherfucker!